Film zrealizowany dzięki wsparciu na Patreonie. Subskrybuj, aby uzyskać wcześniejszy dostęp do filmów i dodatków. Mówi się, że obraz jest wart tysiąca słów i często zdjęcia uchwytują więcej niż tylko zwykły moment w czasie. Nawet zwykłe zdjęcia mogą kryć mroczne sekrety i dziwne okoliczności. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się trzem zdjęciom o mrożących krew w żyłach historiach. Jolie Callan. 18-letnia Jolie Callan miała całe życie przed sobą, była jasnym i pracowitym studentem. Jolie planowała w najbliższych miesiącach wyjechać z domu i rozpocząć studia na uniwersytecie. Popularna, drobna i ładna dziewczyna, jej rodzina znała ją najbardziej ze względu na jej wielkie serce. W sierpniu 2015 roku Jolie zgodziła się pójść na wędrówkę ze swoim byłym chłopakiem, 20-letnim Lauren Daniel Bunner, w próbie przejścia do relacji przyjacielskich. Jolie niedawno zaczęła spotykać się z nowym chłopakiem, ale jej dobroduszna natura wzięła górę i myślała, że wędrówka będzie dobrą okazją do wyjaśnienia wszystkiego. Noc przed wędrówką 18-letnia dziewczyna wysłała wiadomość tekstowa do jednego ze swoich przyjaciół i powiedziała żartem: „Jeśli coś mi się stanie, będziesz wiedział, z kim byłam”. Przerażająco, Jolie nie miała pojęcia, jak bardzo trafne będzie to SMS. Bunner nie cieszył się sympatią bliskich Jolie. Zazdrosny i zaborczy chłopak często chciał, aby 18-letnia dziewczyna spędzała cały swój czas z nim lub z nim i jego przyjaciółmi. Nie podobało mu się, że miała swoje własne życie towarzyskie poza nim i często groził, że odbierze sobie życie, kiedykolwiek Jolie próbowała z nim zerwać. Dopiero nadchodząca kariera uniwersytecka i fakt, że będzie się przeprowadzać, dały jej odwagę, aby na dobre zerwać z Bunnerem. W dużej mierze zignorowała jego kolejne błagania o powrót do niego. 30 sierpnia Jolie, jej były chłopak i jego pies, Kyber, przemierzali park stanowy Kaja w Alabamie. Podczas wędrówki Bunner zrobił kilka zdjęć Jolie i dodał je na swojego Instagrama. Ostatnie zdjęcie pokazywało 18-latkę stojącą tyłem do kamery na skraju klifu i patrzącą na otaczające ją góry zasłonięte mgłą. Podpis pod postem brzmiał: ach wiesz, po prostu podziwiam widok. Po zrobieniu tego zdjęcia Bunner wyciągnął pistolet i strzelił Jolie w tył głowy. Gdy upadła na ziemię, Bunner przewrócił ją i strzelił jej ponownie między oczy, zanim zepchnął ją z 40-stopowego klifu, na którym stali. Po popełnieniu tego okropnego przestępstwa dwudziestolatek wrócił do swojego samochodu, gdzie zadzwonił pod numer 911 i poddał się, mówiąc: „Chcę się poddać za morderstwo mojej byłej dziewczyny, Jolie Callan, które zdarzyło się chwilę temu na górze Chia.
Od tej pory Bunner oczekiwał na przyjazd policji. Kiedy to zrobili, szybko znaleźli ciało Jolie. Jej były chłopak był pokryty krwią, a substancja została znaleziona na jego samochodzie i kierownicy, a także na szczycie klifu, gdzie Jolie została zastrzelona. Mimo przyznania się do zbrodni podczas rozmowy na 911 Bunner zaprzeczył winie w trakcie procesu o morderstwo. Jego proces rozpoczął się w listopadzie 2015 roku, podczas którego próbował twierdzić, że on i Jolie zawarli pakt samobójstwa, którego nie mógł dokończyć po tym, jak zabił 18-latkę. Twierdził, że powiedziała mu, że nie chce tego widzieć, dlatego zastrzelił ją od tyłu. Bliscy Jolie zanegowali ten pomysł. Była podekscytowana przyszłością, przygotowywała się do uniwersytetu i zaczęła nowy związek. Według nich bardziej prawdopodobne było, że Bunner zabił Jolie z zimną krwią, ponieważ odmówiła ponownego rozpalenia związku pary. Tymczasem obrona Bunnera twierdziła, że dwudziestolatek miał zespół Aspergera i że w związku z tym powinien otrzymać status młodocianego przestępcy. Według prawa Alabamy każdy oskarżony w wieku 21 lat lub młodszy może ubiegać się o ten status, który gwarantuje, że oskarżony nie spędzi w więzieniu więcej niż 3 lata, niezależnie od ciężkości popełnionego przestępstwa. Oczywiście, bliscy Jolie byli zbulwersowani tą koncepcją. Byli jeszcze bardziej zrozpaczeni, gdy Bunner otrzymał ten status. Ojciec osiemnastolatki, Michael, następnie zadzwonił do lokalnej stacji ABC, aby zaprotestować przeciwko temu statusowi. Nastąpiła medialna wrzawa, a decyzja o przyznaniu Bunnerowi tego statusu spotkała się z ogromną krytyką. Sprawa była już tak głośna, że Bunner musiał być eskortowany do i z sądu w kamizelce kuloodpornej. A ta nowa decyzja jeszcze bardziej rozzłościła opinię publiczną. W grudniu 2015 roku decyzja została cofnięta i status został anulowany. Sąd dowiedział się później, że Bunner chwalił się współwięźniom, iż zabił Jolie, twierdząc, że skoro on nie może jej mieć, to nikt inny również. 13 lipca 2017 roku Bunner przyznał się do morderstwa. Obrona wnioskowała o łagodzenie kary, twierdząc, że są dowody na to, że teraz 22-letni cierpi na problemy zdrowia psychicznego. Mimo to został skazany jako dorosły na 52 lata więzienia, chociaż mógłby ubiegać się o zwolnienie warunkowe po 15 latach. Został również zobowiązany do zapłaty ponad 11 tysięcy dolarów na rzecz Komisji Odszkodowań dla Ofiar Przestępstw w Alabamie. Chociaż jej rodzina będzie musiała spędzić resztę swojego życia bez Jolie, są zadowoleni z wyniku, a Bunner nie otrzymał statusu młodocianego przestępcy. Jej ojciec Michael powiedział, że to jest słuszne. Chodzi o to, że nie dostajesz statusu młodocianego przestępcy, może za 3 lata, za zimnokrwiste zabójstwo kogoś. Jolie była słodką, dobrą dziewczyną i myślę, że dzisiaj się uśmiecha.
Michael Gargiulo. Te zdjęcia mężczyzny pozującego z kobietą wywołały mieszane reakcje, gdy zostały opublikowane na Reddit. Niektórzy natychmiast uznali je za przerażające i trudne do oglądania, podczas gdy inni stwierdzili, że to po prostu głupie zdjęcia, które para zdecydowała się zainscenizować. Ale po poznaniu więcej na temat mężczyzny z tych zdjęć, wielu zaczęło inaczej myśleć o tych pozornie niewinnych obrazach. Urodzony 15 lutego 1976 roku, Michael Gargiulo jest jednym z najbardziej zdeprawowanych seryjnych morderców w Kalifornii. Pochodzący z Glenview w Illinois, Michael jest podejrzewany o zasztyletowanie swojej 18-letniej sąsiadki, Trisha Picaccio, na tylnym progu jej domu w 1993 roku. Jej ciało ojciec znalazł następnego ranka 14 sierpnia. Michael, bliski przyjaciel brata Trisha, przez lata był podejrzany w tej sprawie, ale w tamtym czasie policja nie miała dowodów, które łączyłyby go z tym okropnym przestępstwem. Następnie w 1998 roku przeprowadził się do Los Angeles, rzekomo aby uciec od nadzoru Departamentu Policji w Illinois. 21 lutego 2001 roku Michael zabił 22-letnią Ashley Ellerin nożem. Podczas ataku, który miał miejsce w jej domu w Hollywood, otrzymała 47 ran. Rana na szyi, którą odniosła, była tak brutalna, że prawie odrąbała jej głowę, podczas gdy niektóre z ran na jej torsie miały do 6 cali głębokości. W noc morderstwa szykowała się na randkę z wschodzącą gwiazdą Hollywood Ashtonem Kutcherem. 1 grudnia 2005 roku Michael zasztyletował na śmierć swojego sąsiada. Maria Bruno była 32-letnią matką czwórki dzieci, mieszkającą w tym samym strzeżonym kompleksie mieszkalnym w El Monte, co seryjny morderca, kiedy została zaatakowana i dźgnięta 17 razy. W 2008 roku szczęście Michaela dobiegło końca. 28 kwietnia próbował zabić inną sąsiadkę, Michelle Murphy, atakując ją w jej domu w Santa Monica. Jednak udało jej się go odeprzeć, a jego krew została pozostawiona na miejscu zbrodni. Zaledwie kilka miesięcy później, 6 czerwca, policja w Santa Monica aresztowała 32-letniego sprawcę. 7 lipca 2011 roku Michael został oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia Trici, która uważana jest za jego pierwszą ofiarę. W pewnym momencie, podczas jego rozmów z organami ścigania, podobno powiedział im, że to, że 10 kobiet zostało zabitych i jego DNA było obecne na miejscu zdarzenia, nie oznacza, że kogoś zamordował. To skłoniło niektórych śledczych do spekulacji, że ma więcej ofiar niż obecnie wiemy, ale na razie Michael nie został powiązany z kolejnymi morderstwami. Kalifornijskie media nazwały Michaela hollywoodzkim rzezimiesznikiem i zimnokrwistym mordercą. Został oskarżony o morderstwa Marii i Ashley, a także Trishy. Po wielu opóźnieniach jego proces ruszył w maju 2019 roku. Podczas procesu Ashton Kutcher zeznawał na świadka.
Ostatni raz rozmawiał z Ashley o 24 wieczorem w dniu jej morderstwa. Powiedział jej, że się spóźnia, a ona odpowiedziała, że właśnie wyszła spod prysznica. Gdy w końcu pojawił się w jej domu, myślał, że odeszła, ponieważ nie otrzymał odpowiedzi, kiedy pukał do drzwi. Patrząc do domu, zobaczył na podłodze to, co myślał, że są plamami czerwonego wina, ponieważ Ashley zorganizowała imprezę poprzedniego wieczoru. Następnego dnia, dowiedziawszy się o jej śmierci, Catcher skontaktował się z władzami, aby poinformować ich, że był w domu dnia poprzedniego. Obrona Michaela nie była bardzo przekonująca. Mówiąc o sprawie Michelle Murphy, jego prawnicy twierdzili, że Michael cierpi na zaburzenia osobowości typu rozdwojenie jaźni i że nie wiedział, że jest w mieszkaniu Michelle. Podobno przeprosił również, zanim uciekł z miejsca zdarzenia. Jego zespół przedstawił go również jako ofiarę przemocy, a neuropsycholog odkrył, że spędził dużą część swojego dzieciństwa na specjalnej edukacji z powodu problemów z zachowaniem. Michael był agresywny i zły jako młody chłopak, a jako dorosły był seryjnym zdradzającym. Częściowo powodem, dla którego jego proces tak długo się odbywał, jest to, że wielokrotnie zwalniał swoich prawników, a nawet raz próbował reprezentować się sam. W sierpniu 2019 roku Michael został skazany za wszystkie zarzuty. Zalecono karę śmierci, chociaż w kolejnych latach pojawiły się kolejne opóźnienia. W 2021 roku pojawił się w sądzie w Los Angeles, gdy jego prawnicy argumentowali, że nowy prokurator okręgowy jest przeciwny karze śmierci, a gubernator Kalifornii Gavin Newsom nałożył moratorium na egzekucję. Prawnicy stwierdzili, że Michael skazany na dożywocie i tak umrze w więzieniu, więc kara śmierci była niepotrzebna. Zostanie skazany w lipcu 2021 roku, a obecnie oczekuje na proces za morderstwo Triszy. W 2015 roku Los Angeles Police Department próbowało zidentyfikować kobietę ze zdjęć, które pokazaliśmy na początku tej sprawy. Wierzą, że mogła być możliwą ofiarą Michaela, która jeszcze nie została odnaleziona. Zdjęcia zostały znalezione na jego dysku twardym krótko po aresztowaniu, a śledczy zaczęli się martwić, kiedy zrozumieli, że wygląda podobnie do niektórych innych ofiar Michaela. Uważa się, że zdjęcia zostały zrobione między 2001 a 2003 rokiem, gdzieś w Kalifornii i zostały upublicznione w 2008 roku, ale kobieta, o którą chodzi, nigdy się nie zgłosiła. Jej tożsamość pozostawała zagadką mimo podpowiedzi. Nie jest jasne, czy ta kobieta została zidentyfikowana w latach późniejszych, czy władze nadal jej szukają. Internetowi detektywi sugerują, że mogła to być dziewczyna lub żona Michaela, ponieważ miał on związki i był nawet kiedyś żonaty w czasie swoich morderstw. Mimo to znajomość przerażającej natury zbrodni Michaela sprawia, że te obrazy są niesamowite i niepokojące.
Matthew Weaver Jr., 21-letni Matthew Weaver Jr. z Simi Valley w Kalifornii powinien być podekscytowany wejściem w dorosłość. Zamiast tego doświadczał tego, co wydaje się być kryzysem pewnego rodzaju, prowadzącym do jego dziwnej zaginięcia w 2018 roku. Krótko przed zniknięciem Matthew wyprowadził się z domu, który dzielił ze swoją macochą, do własnego mieszkania w Granada Hills w Kalifornii. Według jednego źródła został wyrzucony, chociaż nie jest jasne, czy ta informacja jest prawdziwa. Rozstał się również ze swoją wieloletnią dziewczyną Vanessą. Te nagłe zmiany uczyniły jego życie burzliwym, a jedynymi stałymi elementami w nim była jego praca i przyjaciele. Matthew pracował z ojcem, Matthew Weaver Sr., jako lineman w firmie budującej słupy telefoniczne w momencie swojego zniknięcia. Była dziewczyna Matthew zauważyła, że 21-letni mężczyzna zaczął pić więcej po przeprowadzce do nowego mieszkania. Jego przyjaciele również to zauważyli, a on stał się regularnym bywalcem imprez. Następnie widzieli, jak zaczyna eksperymentować z narkotykami. Zaczął regularnie używać kwas dietyloamidu lizergowego i kokainy. Mateusz wyznał przyjaciołom, że jego problemy z używkami zaczynają być coraz bardziej widoczne i uciążliwe. Narkotyki nie tylko przeszkadzały mu w pracy, ponieważ zaczynał opuszczać zmiany, ale podobno został również przyłapany na używaniu przez swojego ojca. Sytuacja jednak zmieniła się, kiedy w miesiącach poprzedzających zniknięcie Mateusza zaczął pytać wokół o broń. Jego przyjaciele odmówili mu pomocy w zdobyciu broni, a sam nie mógł jej kupić, więc zapytał, czy mógłby pożyczyć jedną od swojego ojca, lub czy jego ojciec mógłby mu jedną kupić, ale Mateusz senior odmówił. 9 sierpnia 2018 roku Mateusz spał do późna po kolejnej imprezie. Około 6 po południu pojechał do swojej pracy, aby odebrać $400 w gotówce od swojego ojca. Podczas gdy tam był, zapytał, czy może zrobić zdjęcie swojego pistoletu, na co ojciec się zgodził. Matthew opublikował na Snapchat zdjęcie pistoletu w swojej ręce z napisem „Koniec gry” na nim. O 21 Matthew zadzwonił do przyjaciółki Melisy Sanchez. Odebrał ją z jej domu w Chatsworth, a para pojechała do Walmart, kupiła benzynę, a następnie pojechała do niezidentyfikowanego miejsca, gdzie kupili kokainę. Stamtąd udali się do punktu dystrybucji marihuany. Razem oboje siedzieli w samochodzie Matthewa przed domem Melisy. Według Melisy byli nowymi przyjaciółmi, dlatego uważała za dziwne i niezręczne, gdy Matthew zaczął emocjonalnie się jej zwierzać w samochodzie, zanim zaczął płakać. Ostatecznie zostawiła 21-letniego samotnie w jego samochodzie o 5 rano.
O 5:15 Matthew zjechał z autostrady numer 101 i wjechał na Mulholland Highway. O 6:57 zatrzymał się na parkingu przy Stunt Road w Topanga Canyon. Ta okolica była popularnym punktem widokowym, z którym 21-letni Matthew był bardzo zaznajomiony, jak twierdziła jego była dziewczyna. Vanessa odwiedzał go często. Matthew siedział na parkingu przez około 16 minut. O 7:15 rano otworzył duże, niezamknięte metalowe wrota prowadzące do asfaltowej drogi o nazwie Topanga Tower Motorway, która później rozgałęziała się i prowadziła do dużej wieży mikrofalowej, która była wtedy budowana. Monitoring z tego obszaru pokazał, że Matthew rzeczywiście pojechał tą drogą gruntową i był jedynym, który to zrobił. Jego samochód został później znaleziony na końcu drogi, która była tak wąska, że jedno z jego kół wisiało na krawędzi góry. Przód jego samochodu został zablokowany przez mały głaz, a nie było miejsca, aby zawrócić pojazdem. O 8:21 rano 21-letni mężczyzna próbował zadzwonić do swojego ojca. Jednak w tym czasie Matthew senior nie miał zasięgu, więc nie odebrał połączenia. O 11:48 zadzwonił do Melisy, która nie mogła odebrać, będąc w pracy. Jednak wysłała do niego wiadomość tekstowa, a z pytaniem, co się dzieje. Matthew odpowiedział, cytuję, jakieś szalone gówno się dzieje, a potem, cytuję, chcę po prostu porozmawiać, póki mam okazję. Po tej wiadomości jego telefon został wyłączony lub rozładował się. Melissa zapytała go, czy wszystko w porządku, ale Matthew nigdy nie odpowiedział. Między 7:28 a 11:48 rano Matthew pozostawał w tym samym obszarze. Jednak nie wiadomo, gdzie przebywał od ostatniego kontaktu z Melisą. Zniknął bez śladu i nigdy więcej się nie odezwał. Publikacja o nazwie The Local Malibu poinformowała, że 11 sierpnia około 1 w nocy w okolicy Roses Overlook, sekcji szlaku blisko miejsca, gdzie znaleziono samochód Matthew, słyszano wołanie o pomoc. Chociaż rozpoczęto poszukiwania, nie znaleziono śladu po 21-letnim mężczyźnie ani nikim innym. Podobno psy tropiące zgubiły ślad, którym podążały. Jedyne wskazówki w sprawie Matthew pochodzą z obrazów z drona obszaru, w którym zaginął. Pilot drona zrobił 797 zdjęć, a nagroda jest oferowana tym, którzy mogą znaleźć istotne wskazówki, analizując obrazy. Tę metodę wykorzystano do znalezienia podartej białej koszulki z zaschniętą krwią oraz kapelusza również z wysuszonym krwią na nim. Podczas gdy kapelusz zdecydowanie należy do Mateusza, koszulka nie została potwierdzona jako należąca do 21-letniego.
Przyjaciele i rodzina Mateusza nie wierzą, że zdecydowałby się na samobójstwo. Jednakże, biorąc pod uwagę jego nieprzewidywalne zachowanie, stan emocjonalny i ostatnią wiadomość na Snapchat, która brzmiała „koniec gry”, może to nie być najbardziej naciągana teoria. Inne spekulacje obejmują teorię, że Mateusz wszedł w konflikt z robotnikiem budowlanym na placu budowy wieży, ponieważ pracownicy tam byli znani z agresji. Tymczasem nowa przyjaciółka 21-letniego Melissa podobno miała powiązania z gangami. Była ostatnią osobą, która miała kontakt z Mateuszem i ostatnią, która go widziała na żywo, co skłoniło niektórych do zastanowienia, czy nie miała ona czegoś wspólnego z jego nagłym zniknięciem. Zadano również pytanie, dlaczego zdecydował się rozmawiać właśnie z nią, a nie z innymi, znacznie bliższymi przyjaciółmi. Przyjaciele Mateusza powiedzieli, że wierzą, iż chciał on pistoletu do swojej ochrony, a nie po to, aby odebrać sobie życie. Wierzą, że opublikował zdjęcie na Snapchat, aby dać ludziom znać, że ma broń, a nie jako rodzaj ostatecznego pożegnania. Rodzina i przyjaciele Mateusza nadal szukają odpowiedzi. Jeśli chcesz pomóc w analizie zdjęć z drona, możesz to zrobić na stronie matthewweaver.tips. Mateusza ostatnio widziano 10 sierpnia 2018 roku na Topanga Tower Motorway w pobliżu Rosas Overlook nad szlakiem Backbone Trail i obszarami Hondo Canyon w Kalifornii. Wtedy miał 21 lat, ma brązowe włosy i brązowe oczy. Jego wzrost to 5 stóp 10 cali, a waga około 130 funtów. Jeśli masz jakiekolwiek informacje na temat jego miejsca pobytu, możesz skontaktować się z Los Angeles Regional Crime Stoppers pod numerem 1 800 222 TIPS. I to są fakty. Proszę zostawić komentarz poniżej ze swoimi teoriami i spekulacjami i pamiętaj, aby polubić ten film i zasubskrybować kanał, aby go wesprzeć. Możesz również wesprzeć nas na Patreonie już od $2 miesięcznie. Dziękuję za oglądanie. Bądź czujny, dbaj o bezpieczeństwo. Do zobaczenia następnym razem.